Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości trafiają do naszej oferty. A za mną K T M Duke sześćset dziewięćdziesiąt. Faktycznie e, parę miesięcy temu mieliśmy bardzo podobny egzemplarz w nieco innym zestawieniu kolorystycznym. Fajnie się przyjął, no i dopiero teraz znalazłem kolejny warty grzechu egzemplarz. E, jest to znowu Duke sześćset dziewięćdziesiąt, tym razem troszkę mocniej doposażony. Macie na pokładzie akcesoryjną końcówkę wydechową, takie gmole na piecu w kolorze ramy, e, osłony dłoni, więc taki myślę, że fajny, fajny, fajnie doposażony egzemplarz, ale przede wszystkim to jest motocykl bezwypadkowy, czyli cały w oryginale, wszystkie kolorowe elementy razem z naklejkami są fabryczne, prosta rama, co najważniejsze w K T M-ie, e, zawieszenie, felgi, to wszystko z tego motocykla i jedzie to tak, jak jechać powinno. A więc jeżeli szukasz czegoś fajnego, sprawdzonego i jeszcze z oryginalnym przebiegiem, no to myślę, że możesz zostać śmiało do końca i zobaczyć, jaki motocykl udało nam się dla Was przygotować. Zobaczcie sami. K T M Duke sześćset dziewięćdziesiąt, motocykl z dwa tysiące piętnastego roku, ale co ważne, już wyposażony w system A B S na oba koła, więc fajnie, że, że ten A B S na pokładzie się tutaj już znajduje. No trzydzieści pięć kilowatów, a tam dokładnie chyba trzydzieści dwa czy tam trzydzieści trzy kilowatogodziny, więc w zupełności pasuje na to prawie z kategorii A dwa, więc dla tych adeptów jazdy motocyklowej jak najbardziej się ten motocykl nadaje. No ale co, taka wiedza w pigułce. Dzisiaj zrobimy taki szybki, szybką opowieść. Oczywiście motocykl w oryginale, wszystkie kolorowe elementy, czyli te wszystkie białe, zbiornik, przedni błotnik, czacha, to wszystko jest z tego motocykla, fabryczny lakier, fabryczne naklejki, czyli to nie jest jakaś podróba, tylko fabryczne naklejki od nowości. Co więcej, z dodatków oczywiście, e, tak jak wspomniałem, dołożone tutaj gmole w kolorze ramy, czyli dedykowane do K T M-a, e, troszeczkę fajnie chronią ten motocykl z boku, akcesoryjna końcówka wydechowa, prawdziwa karbonowa z homologacją i przede wszystkim z D B Killerem, więc można sobie e, regulować tą głośność e, tego motocykla. No i myślę, że taka fajna prezencja, bo jak na piętnasty rok, no to tu, słuchajcie, prawie dekada minęła, e, a wygląda fajnie, nie jest jakiś porysowany, nie jest jakiś zmęczony. Myślę, że obchodząc go dookoła ciężko będzie się jakoś, nie wiem, do czegoś przyczepić, bo nie ma jakiegoś pęknięcia, jakiegoś, nie wiem, szlifu, nie wiadomo jakiego, więc myślę, że naprawdę wygląda to dość zdrowo i sympatycznie. Ten lakier na ramie, czy tam na obręczach, na silniku jest taki też nie, niezmęczony, niewypłowiały. Ładne kolektory, ładna tutaj ta końcówka wydechowa, więc pod tym względem spoko. Eee, co ważne, motocykl z niskim przebiegiem, zobaczcie zresztą sobie sami, dwadzieścia, e, zaraz wam tutaj się dokładnie pokażę, dwadzieścia osiem tysięcy sześćset, co uważam, że jak na dziewięć lat historii motocykla to naprawdę jest niewiele. E, tym bardziej, jeżeli ktoś ma troszkę pojęcia, obejdzie go dookoła i faktycznie powie, że tak jest, ale to przebieg jest autentycznie i udokumentowany. Co fajnie, że motocykl był ostatnio na badaniu technicznym w dziewiętnastym roku, miał piętnaście tysięcy. No fajnie, że jest taka kartka, ona oczywiście do rejestracji nie jest nijak potrzebna, ale fajnie wiedzieć, że te pięć lat temu miał piętnaście tysięcy, a nie jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy w pamięci.
Więc taka kartka z potwierdzeniem jest. Do tego oczywiście homologacja, e, teczka, karta gwarancyjna z K T M-a, ale też nasza książka serwisowa. Myślę, że tyle to jest ważne, że my mamy taki zwyczaj, że każdy motocykl zanim trafi tutaj na dywanik, trafia do nas na serwis. No i co, jeżeli my widzimy, że coś jest do zrobienia, to staramy się to zrobić już u nas. Tutaj zrobiliśmy serwis olejowo-filtrowy. Macie nowy olej w silniku zalany Motulem siedem tysięcy sto, czyli tym czerwonym syntetykiem, e, dedykowanym, e, do, do właśnie do K T M-a, więc to będziecie mieli wpisane w książkę. Serwis olejowy macie z głowy. Reszta podzespołów moim zdaniem jest spoko, bo macie komplet opon, e, z dwa tysiące dwudziestego drugiego chyba roku, e, czy tam dwudziesty pierwszy przód, a dwudziesty drugi tył. Bardzo ładna opona i z przodu, i z tyłu. Uważam, że tego mięsa jeszcze, jeszcze jest naprawdę sporo. E, daleko jeszcze do tego, opona jest ładna, miękka, nie jakaś tam sparciała, więc, więc zdecydowanie świeży temat. Tarcza z przodu, z tyłu z klockami, gitara, zestaw napędowy myślę, że tak samo, lagi suche, e, więc no tutaj pod względem serwisowym myślę, że jest, jest gitara. Mm, no i co? E, my oczywiście do motocykla przygotowujemy dla Was kompletną dokumentację do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem. Co to znaczy? To znaczy tyle, że jeżeli zdecydujecie się na zakup tego motocykla u nas, dostajecie u nas taką teczkę, gdzie będzie komplet dokumentów do rejestracji. Czyli Wy to zabieracie, idziecie prosto do wydziału, e, tam płacicie sto dwadzieścia złotych. E, dostaniecie od ręki polskie tablice, wychodzicie z wydziału i, e, robicie ubezpieczenie, można śmigać, więc żadnych akcji z recyklingu skarbówki nie ma do motocykla, a my robimy za Was pierwszy przegląd techniczny, więc to macie załatwione. Mm, zapraszam Was serdecznie do nas do Żartowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW, wpadajcie, zwiemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli przysiąść się na tą maszynę, zobaczyć, czy pozycja Wam pasuje. Jak pogoda pozwoli, to nawet się możecie przejechać, absolutnie tego nie bronimy, a wręcz przeciwnie, zachęcamy. Jeżeli się decydujecie, fajnie, pomożemy Wam ten motocykl zapakować na, na, na Wasz transport. Jeżeli nie macie tego transportu, to też nie jest kłopot. Pamiętajcie, że my Wam możemy także ten motocykl dostarczyć. Do stu kilometrów macie taką usługę u nas w gratisie, czyli po, po oględzinach zawieziemy Wam ten motocykl za darmo. Ale jeżeli jesteście z dalszej odległości, to też jest żaden problem, bo my wozimy te motocykle po całej Polsce. Wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla przez telefon sobie szybko wycenimy. No i tak na dobrą sprawę wyszliśmy do Was nawet z taką inicjatywą, że możecie sobie zamówić oględziny tego motocykla pod swoim domem. Wystarczy właśnie zadzwonić, wycenić ten transport, z góry zapłacić za sam transport. My do Was przyjedziemy pod samą chatę, obejrzycie go sobie na miejscu u siebie, jak się będzie Wam podobał, dopiero wtedy za niego zapłacicie. To myślę, że jest taką fajną całkiem opcją w obie strony. Eee, przypomnę jeszcze, że jest szansa zakupu motocykla na raty. Jeżeli macie do tego pytania, dzwońcie, pytajcie, przekryjemy Was dalej i na pewno się to uda. Mm. No i co? Dwa kluczyki do motocykla. Przekręcam kluczyk. Zaraz sobie go zapalimy, posłuchamy. No z racji, że jest układ wydechowy akcesoryjny, no na pewno będzie, będzie trochę głośniej niż normalnie. No ale już słychać, że mamy do czynienia z K T M-em. To jest dość charakterystyczną pracę, ale można się, można się w tym utopić.
Tutaj oświetlenie świata krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, kieruneczki. To wszystko działa jak należy. Teraz przypominam, że jest jeszcze, uwaga, klakson, światło stop, nożne, że jest jeszcze D B killer wsadzony. Po wyjęciu tego D B killera się ten dźwięk zrobi taki bardziej basowy, ale już teraz no wiadomo, że nie jest to popierdółka. Oczywiście wiadomo, pewnie przydałby się tutaj drugi cylinderem, bo widać, że nawet jest trochę przestrzeni, żeby była fałeczka, tak jak już w tych dużych Duke'ach. No ale myślę, że e, dla tych, którzy zaczynają przygodę, śmiało ta moc może, może, może Was dużo nauczyć i możecie fajnie z tego motocykla czerpać dużo frajdy, zachowując fajną lekkość i zwinność, no bo jednak, e, zresztą sami zobaczycie, ten motocykl wcale nie jest dużo większy od sto dwadzieścia pięć. E, w tej ramie tak naprawdę miejsca jeszcze trochę by było, mm, więc jakby ta, ta lekkość i zwinność została jak najbardziej zachowana, a tej mocy już jest, myślę, że wystarczająco. Jeżeli chcecie mieć to cacko u siebie w garażu, łapcie za telefon, jestem po drugiej stronie. No i co? Czas, czas spełnić marzenie i motocykl w swoim garażu mieć. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, może u nas w salonie, może u Was pod domem. Kto wie, widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!